Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, bardzo serdecznie witam, witamy w kolejnym naszym D D M Studio. Dzisiaj wspaniali ludzie młodzi zaraz powiedzą skąd i z jakiej wspólnoty, wspólnoty L W. A co to jest to L W, to wszyscy dowiecie się po czołówce, na którą bardzo serdecznie już teraz zapraszamy, a po czołówce będziemy rozmawiać o L W. Zostańcie z nami. Witajcie kochani. Już zdradzam, co to jest to L W, ten skrót. Ten skrót to Laboratorium Wiary. I dzisiaj z nami dwie osoby z tej wspólnoty, z Laboratorium Wiary, Agnieszka i Jakub. Powiedzcie nam, co robicie w życiu, skąd jesteście. Imię wasze już znamy, ale można je jeszcze powtórzyć.
Dobrze, to ja jestem Agnieszka Leszczyńska, pochodzę z Mławy i jestem studentką pierwszego roku psychologii w Warszawie.
Dzięki, Agnieszka.
Ja jestem Kuba, też pochodzę z Mławy i jestem tegorocznym maturzystą.
Czyli za trzy miesiące, trochę, trochę mniej.
Dwa, za dwa miesiące tak.
Za dwa miesiące ma, matura.
Tak.
Okej. Okay. Moi drodzy, jesteście ze wspólnoty Laboratorium Wiary. To jest wspólnota, która, ja tak przeczytałem, jest taką młodzieżową gałęzią takiej dużej wspólnoty, która się nazywa Ruch Rodzin Nazaretańskich. I z tej jakby dużej wspólnoty wyłoniła się wspólnota Laboratorium Wiary, do której wy należycie od kiedy?
E, to ja chyba będzie już rok, tak. Ja to króciutko, rok jestem.
Okej.
Mhm.
Okay.
Ja jestem dwa i pół roku, trzy prawie, no dwa i pół.
Okej, no mamy, mamy rok, mamy trzy lata, ale jak to się stało, że w ogóle trafiliście do tej wspólnoty? Czy usłyszeliście na ogłoszeniach parafialnych, czy ktoś z waszych rówieśników wam to powiedział? Czy po prostu chodziliście wokół kościoła i zobaczyliście, że jest jakaś grupa, która się spotyka i pomyśleliście sobie, a wejdziemy raz kozie śmierć. Jak to było u ciebie, Agnieszka?
To u mnie było tak, że bardzo często słyszałam od swoich koleżanek ze szkoły, że one chodzą na to laboratorium wiary, ale nigdy tam wcześniej nie, specjalnie się nie interesowałam. Jeździłam co prawda na rekolekcje i po prostu pewnego razu...
Rekolekcje związane z Laboratorium Wiary, czy z Ruchu Rodzin?
Z ruchu rodzin, tak.
Mhm.
I byłam właśnie na takich rekolekcjach w Bańskiej rok temu i jakoś tak się zdarzyło, że po prostu zżyłam się bardziej z koleżankami, którymi, z którymi byłam w pokoju, no i mnie namówiły, żebym przyszła. I tak już po prostu zostało.
Skończyły się rekolekcje, wróciliście do, do, do domu i po wakacjach zaczęły się spotkania i poszłaś na spotkanie.
Tak. Tak. I poszłam na spotkanie i tak zostało.
I tak zostałaś. Okej. A Kuba, u ciebie?
No, u mnie to nie jest żadna fascynująca historia. Mm, no, dużo znajomych ze szkoły mm, chodziło na właśnie laboratorium, też mnie zapraszali często. Ja tak jakoś na początku nie byłem przekonany, nie chciało mi się. No a potem po, po jakimś czasie mnie namówili. No i jak poszedłem, no to zostałem tak do, do teraz.
Mówicie, że chodzicie na laboratorium, laboratorium. To się tak kojarzy, że tam są jakieś badania, jakieś eksperymenty, że bada się wiarę, że ją jakoś się mierzy, a dobrze wiemy, że, że to jest taka rzeczywistość, którą, którą tak trudno jest zmierzyć.
Eksperymenty.
Ale to jest, to jest takie słowo laboratorium wiary, które, ja to też przeczytałem, powiedział Jan Paweł drugi do młodzieży Na rozpoczęcie roku jubileuszowego, czyli dwadzieścia, prawie jeden lat temu, bo w dwutysięcznym roku, że potrzeba tworzyć laboratoria wiary, tak powiedział Jan Paweł drugi, i aby w takich laboratoriach pytać i szukać odpowiedzi dotyczących wiary i sensu życia. Pytać i szukać odpowiedzi dotyczących wiary i sensu życia. Czy te spotkania, w których uczestniczycie, w jakiś sposób inspirują Was do takich pytań, do, do odpowiedzi o wiarę, o sens życia? Wiem, że to tak trochę poważnie zabrzmiało, ale jak, jak Wy to w sobie w jakiś sposób, no, odnajdujecie na, na tych spotkaniach?
Y, to ja tak, zdarza się w ogóle, że y, w trakcie tych spotkań możemy właśnie tak swobodnie porozmawiać. Y, Niekiedy to y, mam, słuchamy jakiejś konferencji lub mamy konferencję, y, ale bywa tak, że po prostu ktoś ma jakiś problem, y, czy zastanawia się nad czymś i otwarcie o tym rozmawiamy. Y, I taka rozmowa jest pomocna. Czasem się nad czymś zastanawiam i, i mówię, o, może powiem coś na L W, to y, może ktoś coś doradzi, y, jakoś wesprze.
Mhm. Czyli na tych spotkaniach też można się poczuć taką osobą, która jeśli ma jakieś pytania w sobie dotyczące, nie wiem, właśnie wiary, sensu życia, jakichś poszukiwań Pana Boga, modlitwy, to może być tak, że za pomocą tych spotkań, za pomocą ludzi może uzyskać odpowiedź na pytania, które go nurtują, które w ogóle nurtują młodego człowieka, Kuba.
No tak, jak najbardziej. Bardzo często właśnie jak mm, zanim zaczniemy jakieś tam e, części formacyjne, typu słuchanie konferencji, e, to mamy właśnie taki czas na swobodną rozmowę, tak żeby się już skupić na tym, że jesteśmy na laboratorium, że jesteśmy tutaj między sobą.
Mhm.
I właśnie wtedy najczęściej wychodzą, wychodzą właśnie do takiej dyskusji jakieś takie pytania filozoficzne i no, staramy się między sobą na nie odpowiedzieć, wesprzeć drugą osobę, zdefiniować to jakoś i
Tak, to jest bardzo ważne, żeby próbować tych odpowiedzi na pytania szukać. Pewnie ważne gdzieś też dla ludzi młodych, tak podejrzewam, że te słowa, które, czy te pytania, myśli, które są gdzieś w naszych głowach, że one płyną od naszych rówieśników. Czasami młodzież mówi, no ksiądz to tak mniej więcej tak musi mówić, czy, czy katecheta, ale jeśli mamy osoby, które, z którymi jesteśmy we wspólnocie i widzimy, nie wiem, że oni, one mają podobne myśli, podobne dylematy, to też nie czujemy się w jakiś sposób sami w tym, co nas, co nas otacza. No właśnie, za-, zaczęliśmy tak trochę E, miałem zadać pytanie o te spotkania, bo tak zaczęliśmy, już jakby weszliśmy mocno w te, w te spotkania, ale powiedzmy też naszym widzom D D M Studio, o co to chodzi w tych spotkaniach? Wy się spotykacie raz w tygodniu, raz w miesiącu, raz na jakiś inny, w, w innym czasie, czy jak to wygląda w ogóle? No, przychodzicie i, i, i co robicie? Jak wygląda takie, takie spotkanie młodzieży Laboratorium Wiary, Agnieszka?
E, no to najczęściej, e, tak, e, w piątki zazwyczaj, e, raz w tygodniu i najczęściej to jest między godziną dziewiętnastą a dwudziestą.
Jak często się spotykacie? Mhm.
E, no i tak jak Kuba powiedział, najpierw się spotykamy, czasem po prostu luźno rozmawiamy, bo bywa tak, że ktoś się spóźni, ktoś przyjdzie wcześniej, więc zbieramy się.
Trzeba poczekać.
Tak, trzeba poczekać, wtedy zaczynamy rozmawiać, e, ktoś ma właśnie jakiś dylemat. E, no a później to w zależności, e, czego potrzebujemy, jakie, m, albo puszczamy sobie konferencję jakąś, e, albo jakąś ciekawą, e, książkę, artykuł czytamy. Niekiedy do nas ksiądz proboszcz parafii Świętej Rodziny przyjdzie i, e, powie jakąś konferencję. E, także to już w zależności od tego, jak tam ustalimy sobie, e, te spotkania.
Mhm. Modlicie się dużo na takich spotkaniach, czy tak umiarkowanie?
Znaczy to zależy, bo jak na przykład mm, ksiądz proboszcz zorganizuje nam adorację Najświętszego Sakramentu, no wtedy przychodzimy na adorację.
Tak.
Ale zazwyczaj jak jest takie typowe spotkanie, mm, no to najpierw się spotykamy, jak już się wszyscy zbiorą, to odmawiamy taką krótką modlitwę, żeby to spotkanie przyniosło jakieś owoce, nie było takim po prostu spotkaniem towarzyskim, gdzie tam się śmiejemy.
Krótką modlitwę.
No i mm, też na koniec spotkania.
Tak, na początku i na końcu.
Jasne, jasne. A obok tych spotkań, które są co, co tydzień, udaje wam się spotkać tak luźno, nie wiem, gdzieś, gdzieś pojechać na jakieś kajaki, na jakieś narty? Nie wiem, czy, czy udaje wam się czasami zorganizować jakieś takie spotkanie, no chociażby te, teraz pewnie ciężko wyjść na pizzę, ale, ale czy w ogóle jakby obok tych spotkań też staracie się spotykać tak trochę, powiedzmy towarzysko, tak nie, nie, nie jakby nie, nie tylko w czasie, w czasie tych spotkań być ze sobą.
Mm. <laughs> Y, Ja myślę, że wcześniej właśnie się zdarzało. Teraz jak jest ta sytuacja pandemii, to, e, no to tak też się nie myśli o tym. E, ale tak, ale wcześniej, e, bywało tak, że się po prostu jeszcze poza, e, tym spotkaniem w piątek spotykaliśmy, czy na jakąś pizzę się szło, czy, e, czy po prostu luźne spotkanie.
Tak.
Mm.
To jest ważne, Kuba, żeby tak się spotykać też ze sobą, nie tylko na tych spotkaniach takich, powiedzmy, piątkowych, czy żeby też mieć taki kontakt właśnie po tych spotkaniach. Myślisz, że to jest ważne?
Według mnie jest ważne, no bo bycie we wspólnocie nie polega na takim czystym formalizmie, e, polegającym na tym, żeby adorować Boga cały czas i nie patrzeć się na wszystko dookoła. Bo też właśnie no, wspólnoty są po to, żeby poczuć się, że się jest z kimś, że się nie jest samemu. No i też właśnie te spotkania mogą być bardziej owocne dzięki temu, że poprawimy jakieś tam relacje, relacje międzyludzkie w tym gronie.
Jasne. Ważne to jest osoba, którą, od której wyczerpiecie, myślę, dużo. Mam tu na myśli Jana Pawła drugiego. Często powtarzał, że drogą Kościoła jest człowiek, więc te relacje międzyludzkie są bardzo, bardzo ważne. W ostatnim naszym spotkaniu, znaczy tak naprawdę to w pierwszym, ale i w ostatnim też, mieliśmy młodzież z ruchu Światło Życie i oni też mają spotkania co, co, co jakiś czas. I jakby zwieńczeniem tych spotkań są piętnastodniowe rekolekcje oazowe. A u Was, Agnieszka, są organizowane jakieś rekolekcje?
Y, tak, są organizowane rekolekcje w Bańskiej Wyżnej. Ym, ja byłam też, y, z Kubą byliśmy na rekolekcjach na nartach na Słowacji.
Mhm.
Y, ale też są organizowane y, rekolekcje na jachtach, na których też byliśmy rok temu i na jachtach, tak.
Na jachtach.
I też będą w tym roku.
I jak one wyglądają, te rekolekcje na tym jachcie?
No to zależy od destynacji, w jakiej się znajdują te rekolekcje, bo na przykład jak byliśmy w ubiegłe wakacje w Chorwacji, to one były takie na takim no, dosyć małym jachcie, on mieścił chyba jedenaście osób i no pływaliśmy sobie tak jednego dnia na tej wyspie, drugiego na tej i na przykład tak,
Piękne widoki.
Tak.
tak,
Można podziwiać Pana Boga właśnie w tym, co stworzył.
przez to, co stworzył, tak.
Tak, dokładnie.
I no typowy dzień to wygląda tak, że wstawaliśmy rano, były rozpisane dyżury, co kto robi. I w zależności od tego, jak, ile na przykład mieliśmy do celu, do danej wyspy, to albo odprawialiśmy, znaczy ksiądz odprawiał mszę na jachcie, na, na morzu, albo gdy dobiliśmy do jakiejś wyspy, to szliśmy wieczorem w jakiś zakątek, czy prosiliśmy tutejszego księdza, żeby nam udostępnił kościół.
Mhm. Kościół i tam wtedy jakaś modlitwa.
Mhm.
Tak.
Czyli jakby też tak jak to, co mówicie, Agnieszka i Kuba, że no, w ruchu, tak powiem, w ruchu rodzin nazaretańskich Laboratorium Wiary staracie się łączyć te rzeczy takie duchowe, jak modlitwa, Eucharystia, z tym byciem takim wspólnie, czy to na jachcie, czy, czy, czy na nartach.
W tym roku jakieś plany na rekolekcje już się pojawiają? Czy to wszystko jest takie pod znakiem zapytania, jeśli chodzi o, o tegoroczne wyjazdy, bo pandemia?
Z tego, co mi wiadomo, jest plan, żeby y, wyjechać na takie rekolekcje też na jachcie, y, tym razem po Bałtyku. Y, I to będzie miało miejsce w czerwcu, mm, od dwunastego do dziewiętnastego czerwca. Y, Tydzień, tak, tydzień czasu.
Jakiś tydzień? Tydzień. Mhm.
Y, No i na razie no to rekolekcje w Bańskiej, które są y, zazwyczaj y, na początku lipca. Jeżeli wszystko będzie w porządku, no to...
A kto może jechać na takie rekolekcje, jeśli chodzi o, o ludzi młodych? Jak, jakaś granica wiekowa? Jak to, jak to jest?
Nie ma, to każdy, bo na przykład na te rekolekcje...
Każdy, kto się czuje młodzieżą.
Tak, albo nawet nie, no bo jak odbywają się rekolekcje na nartach, czy też w Bańskiej, to są tam rodziny z dzidziusiami nawet.
Mhm.
Nie wiadomo, że nie biorą one udziału we wszystkim, co jest na tych rekolekcjach, bo można zostać tam, porobić to, co się chce. Nie trzeba we wszystkim brać udziału, ale no tak to każdy może pojechać.
A gdzie można w ogóle dowiedzieć się, jeśli ktoś no, zachęcony tutaj tym, co mówicie o Laboratorium Wiary, yy, chciałby yy, na przykład pojechać na te takie rekolekcje, bo yy, wiem też właśnie yy, z, jakby z innych wspólnot, że i tutaj Agnieszka też trochę to potwierdzasz, że to pojechanie na rekolekcje jest często takim pierwszym krokiem, że ktoś decyduje się, żeby zacząć chodzić na spotkania formacyjne.
Mhm. Mhm.
No i mówiłaś, że w czerwcu są rekolekcje na jachcie, a, a w lipcu pewnie planowane w Bańskiej. Jakieś informacje o tym? Macie jakąś stronę, jakiegoś Facebooka, coś, coś tam próbujecie umieszczać na tych rzeczach, portalach?
Znaczy na pewno jest strona Ruchu Rodzin i tam na pewno jest jakiś kontakt, więc jeżeli... y, I też są takie stałe informacje zamieszczane, więc myślę, że na pewno jak będą takie rekolekcje czy na jachtach, czy y, tym bardziej w Bańskiej, to będzie jakaś, pojawi się informacja, bo też y, trzeba będzie jakoś zebrać zapisy.
Mhm.
Y, No jeżeli chodzi o Facebooka, no to mam, y, z Laboratorium Wiary mamy grupę, ale taka jest bardziej grupa zamknięta ze względu na to, że...
Ta formacyjna grupa, tak?
y, Tak, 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 to formacyjna.
Mhm.
A taka mm, czysto informacyjna, no to strona Ruchu Rodzin. Y, Szczerze mówiąc nie wiem, czy na Facebooku też y, chyba jest.
Mhm. No ale zawsze można poudostępniać takie informacje. Macie Facebooka, pewnie dużo znajomych, którym można takie informacje przekazać.
Tak, tak.
Zachęcacie, żeby na takie rekolekcje się wybrać? Warto, Kuba, jechać na takie rekolekcje, czy to na jacht, czy do Bańskiej?
No, oczywiście, że warto.
A dlaczego?
No, chociażby z tego względu, że mm, można ujrzeć Pana Boga nie tylko jakby z perspektywy ołtarza, kościoła, bo też niektórzy ludzie myślą, że jak ktoś ledzie, jedzie na rekolekcję, to dwadzieścia...
Od rana do wieczora się modli.
Tak.
Tak, tak. A to właśnie też nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby poznawać Pana Boga ze wszystkich względów, tak? No bo na przykład jak podziwiamy na jachtach morze, czy na nartach góry jakieś, czy w Bańskiej też więcej góry, więcej gór, no bo na nartach to głównie zjeżdża.
Mhm. Tak, tak, jasne.
No to przecież to wszystko stworzył Pan Bóg, tak? Dla kogoś taki widok może być bardziej owocny niż jakiś tam, no nie wiem, jakieś spotkanie w kościele i tak dalej. Do kogoś może po prostu inne słowa mogą trafić.
Mhm. Tak, no różnymi, e, wiemy to dobrze, że różnymi drogami Pan Bóg nas do, do siebie prowadzi. Kogoś przez Eucharystię, innego przez spowiedź, kogoś przez y, piękno stworzenia, o którym, o którym Kuba powiedziałeś. No właśnie, my też bardzo serdecznie zachęcamy wszystkich, którzy nas teraz oglądają i w przyszłości będą oglądać, a ufamy, że tak będzie, bo Agnieszka i Kuba obiecali, że tutaj poudostępniają naszą wspaniałą rozmowę i, i mława się zatrzęsie po prostu. Zachęcamy do tego, żeby zainteresować się Laboratorium Wiary, tą grupą młodzieżową, bardzo, bardzo ciekawą grupą. Bardzo zachęcamy i zapraszamy, żeby poszukać właśnie informacji, które pewnie wkrótce się pojawią o, o rekolekcjach, o, o wyjazdach, bo warto. Pana Boga, tak jak mówiliśmy sobie tutaj, nie poznajemy tylko w Kościele, ale też przez, przez drugiego, przez drugiego człowieka. Jeśli wiara jest relacją, to relacje międzyludzkie tutaj są bardzo ważne, a jak słyszeliśmy w Laboratorium Wiary, na to nacisk się kładzie i z tego bardzo się cieszymy. Bardzo serdecznie Wam dziękuję.
Już dziękujemy.
Przede wszystkim za to, że przyjechaliście tutaj prawie sto kilometrów, że jak się dowiedziałem przed programem, trzeba było przełożyć korepetycję, a przed maturą to jest no, wyczyn. Także tym bardziej dziękujemy, że przyjechaliście z Mławy do Płocka. Przekażcie pozdrowienia swoim osobom, które, które macie w grupie, a my zapraszamy do zapoznania się z Laboratorium Wiary. W naszym D D M dzisiaj Agnieszka Leszczyńska i Kuba, ale nazwiska Kuba Gil.
Kuba Gil.
Bardzo pozdrawiamy i do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Szczęść Boże, dobranoc.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.